W tym ćwiczeniu mamy wpisany tekst, który spróbujemy sformatować tak, aby wyglądał w taki sposób. Tutaj mamy podgląd. W PDF-ie spróbujemy nasz wpisany tekst sformatować w taki sam sposób. Zaczniemy od zmiany rozmiaru tekstu. Zaznaczmy cały tekst. Można to zrobić albo myszą, zaznaczając lewym przyciskiem myszy od początku tekstu do końca tekstu, albo skrótem klawiaturowym Ctrl A. Jeżeli chcemy zmienić rozmiar czcionki w narzędziach głównych, albo z listy wybieramy sobie na przykład 14, ewentualnie tym dużym A możemy kilka razy kliknąć, wówczas zwiększamy czcionkę o krok. Styl tekstu możemy również zmienić. Ustawimy styl na czcionkę Times New Roman. Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to odstępy. Widać, że w tym tekście część odstępów między wierszami jest nieco większa, a część jest mniejsza. Tutaj tego odstępu między tymi dwoma liniami nie ma większego, dlatego że to jest jeden akapit. Podobnie tutaj. Te odstępy, które są pododawane, są to tak zwane odstępy po akapicie, które Word automatycznie dodaje. W naszym przypadku z tych odstępów zrezygnujemy, a sami będziemy ustawiać sobie w odpowiednich akapitach odpowiednie odstępy. Dlatego jeszcze raz zaznaczę cały tekst i aby usunąć te odstępy po akapicie, w narzędziach głównych możemy otworzyć ikonkę związaną z interlinią i na dole mamy usuń odstęp po akapicie. Wówczas te odstępy będą wszędzie jednakowe. W tej pierwszej linii tekstu chcemy, aby to miasto i data Warszawy 12 stycznia 2011 rok był przesunięty. Przesunięty do 16 cm. I chcielibyśmy, żeby to było równo na 16 cm. Ma być wyrównany do prawej strony do 16 cm. W tym celu ustawimy tabulator. Tabulator, który nam przesunie ten tekst na 16 cm. Aby to zrobić, możemy na przykład po lewej stronie na linijce wybrać znacznik odpowiedzialny za tabulator prawy. Kilka razy musimy kliknąć, ustawia się tabulator prawy. I aby ten tabulator prawy ustawić na 16 cm, możemy kliknąć na linijce na właśnie 16 cm.
Ten tabulator się ustawia. Jeżeli teraz chcemy go włączyć, wymusić, musimy ustawić się przed Warszawą i na klawiaturze nacisnąć przycisk Tab albo tabulator po lewej stronie na klawiaturze. Wtedy zadziała ten tabulator, który mieliśmy ustawiony. Tekst przesuwa się do 16 cm z wyrównaniem do prawej strony. Widać, że pojawiła się strzałka, ponieważ mamy włączone pokaż wszystkie znaki. To oczywiście można włączyć, wyłączyć, zależy jak komu wygodnie się pracuje. Kolejną rzeczą, jaką zrobimy, to odstęp. Odstęp między tym tekstem charakterystyka majątku trwałego firmy Global SA i tym naszym adresem. Przy okazji widać, że ten tekst charakterystyka majątku trwałego ma być na środku i pogrubiony. A zatem możemy zaznaczyć ten tekst. Od razu możemy go wyrównać do środka w akapicie, klikając do środka w poziomie. Możemy go pogrubić, klikając na B w sekcji czcionka w narzędziach głównych i ustawimy od razu odstęp przed akapitem, ponieważ ma być powyżej. W układzie strony, wstążka układ strony, sekcja akapit, mamy odstępy powyżej, poniżej. Będąc na tym akapicie chcemy powyżej tego akapitu. Zatem odstęp powyżej zwiększamy na przykład na 36 punktów. Kolejna rzecz to ten akapit zaczynający się od słów firma Global SA. Ma być wcięcie akapitowe plus odstęp poniżej tego akapitu. Wcięcie akapitowe możemy zrobić tabulatorem. Przed firmą musimy się ustawić, nacisnąć przycisk Tab. Zrobi się domyślnie wcięcie akapitowe 1,25 cm i możemy zrobić odstęp tym razem poniżej akapitu, na którym jesteśmy. Mając w układzie strony odstępy, zmieniamy odstęp poniżej, na przykład na 30 punktów. Kolejna rzecz to te składniki majątku trwałego, wartość w złotówkach. Widać, że ten tekst jest pogrubiony i jest odsunięty. Składniki majątku trwałego są nieco przesunięte i potem ta wartość w złotówkach również jest nieco przesunięta. Aby to zrobić, do tego akapitu, do tej linii tekstu ustawimy dwa tabulatory. Pierwszy będzie przesuwał tekst składniki majątku trwałego na przykład na trzeci centymetr, drugi będzie przesuwał ten tekst wartość na przykład na centymetr 11. Zatem, będąc na tej linii tekstu, możemy znów ustawić typ tabulatora. Tym razem będzie to tabulator lewy.
Zatem musimy kliknąć kilka razy na ten znacznik, tak żeby ustawił się tabulator lewy i na linijce możemy kliknąć na odpowiednim centymetrze, tak aby ustawił się tabulator lewy. Na trzecim centymetrze i na centymetrze 11. Teraz musimy te tabulatory wymusić. Zatem przed składnikami majątku trwałego naciskamy tabulator. Tekst przesuwa się do trzeciego centymetra z wyrównaniem do lewej strony. Przed wartością tabulator, tekst przesuwa się na 11 cm z wyrównaniem do lewej strony. Podobnie ten rzeczowy majątek trwały również ma być przesunięty na trzeci centymetr. Dodatkowo widać, że jest tu numerator. Ten numerator zrobimy oczywiście z numeratorów. Ustawmy się przed tym rzeczowym majątkiem trwałym, ustawimy też tabulator. Na trzecim centymetrze cały czas jest on wybrany, więc wystarczy kliknąć na trójce. Teraz możemy ustawić się przed rzeczowym majątkiem trwałym, kliknąć tabulator, tekst się przesuwa. Od razu możemy te dwie linie tekstu zaznaczyć i je pogrubić. Możemy to zrobić skrótem klawiaturowym, naciskając Ctrl B, albo w narzędziach głównych naciskając na B. Szybciej oczywiście Ctrl B na klawiaturze. Przy okazji możemy dodać ten numerator, żeby była jedynka przy rzeczowym majątek trwały. Możemy się ustawić przed rzeczowym majątek trwały i w narzędziach głównych, w tej pierwszej wstążce, mamy trzy ikony odpowiedzialne za punktowanie, numerowanie i listy wielopoziomowe. Chcemy numerator, zatem możemy rozwinąć listę przy numeratorach, wybrać numerator na przykład z kropkami. Widać, że nieco ten tekst się przesunął w prawo. Jeżeli chcemy, żeby on był równo ze składnikami majątku trwałego, możemy zmniejszyć wcięcie. Wówczas ten tekst wyrównuje się tak, że jest równo. Widać przy okazji, że niżej ma być lekki odstęp. Możemy od razu odstęp po akapicie ustawić. Poniżej akapitu zwiększamy odstęp na przykład na 12 punktów. Kolejna rzecz to te 5 linii tekstu. Chcemy, żeby one wyglądały w taki sposób. Mają być przesunięte, mają być numerowane A, B, C, D, E, plus widać, że są kropki, wartości są ładnie wyrównane do prawej strony, złotówki również są wyrównane. W tym celu ustawimy trzy tabulatory. Pierwszy będzie przesuwał ten tekst na na przykład 5 cm z wyrównaniem do lewej strony. Drugi tabulator będzie przesuwał te wartości na przykład na 14 cm z wyrównaniem do prawej strony i z kropkami. Trzeci tabulator będzie przesuwał te złotówki na przykład na 15 cm z wyrównaniem do środka. Zatem zaznaczmy sobie te 5 linii tekstu i aby ustawić tabulatory ze znakami wiodącymi, musimy już otworzyć okienko z akapitem i tam wejść w tabulatory. Nie można dodawać tabulatorów, które mają mieć znaki wiodące bezpośrednio na linijce. Dlatego w narzędziach głównych rozwińmy kartę akapit, klikając na strzałkę przy akapicie.
I w okienku dialogowym, które się otwiera, na dole wybierzmy tabulatory. Otwiera się okienko z ustawieniami tabulatorów. Pierwszy tabulator ustawiamy na na przykład czwartym centymetrze. 4, domyślnie jest to w centymetrach, więc nie trzeba ich wpisywać. Wyrównanie do lewej. Klikamy ustaw. Drugi tabulator będzie przesuwał wartości na na przykład 14 centymetr. Zatem pozycja tabulatora 14. Wyrównanie do prawej strony, bo chcemy, żeby te wartości były wyrównane względem 14 cm do prawej, plus znak wiodący. Chcemy, żeby ten tabulator ciągnął za sobą kropki. Zatem znak wiodący wybierzemy dwa kropki. Klikamy ustaw. Plus trzeci tabulator będzie przesuwał złotówki na na przykład 15 cm. Pozycja tabulatora 15. Wyrównanie na przykład do środka. Znak wiodący brak. Klikamy na ustaw. Mamy trzy tabulatory na liście. Klikamy OK. Na linijce też one powinny być widoczne. Teraz wystarczy się ustawić przed środkami trwałymi, nacisnąć tabulator, przesuwa do 4 cm. Przed wartościami nacisnąć tabulator, przesuwa do 14 cm. Przed złotówkami tabulator przesuwa do 15 cm z wyrównaniem do środka. Tak samo należy postąpić z tekstem niżej. Kliknąć przed tekstem i nacisnąć tabulator. Tekst zaczyna się ładnie rozsuwać. Kolejna rzecz to ABCDE. Dodamy oczywiście listę numerowaną. Zaznaczmy sobie te 5 linii tekstu. Mamy listę, druga ikonka, rozwijamy listę, wybieramy ABC. Widać, że Word tutaj zrobił 1, 2, 3, 4, 5. W takim celu jeszcze raz wybierzmy sobie listy i jeszcze raz wskażmy mu ABC. Czasami tak jest, że trzeba mu dwukrotnie wskazać tą listę, ponieważ on ustawia sobie coś według własnych ustawień, chce nam koniecznie pomóc, wtedy trzeba mu to zrobić na dwa razy. Jeżeli chcemy to lekko przesunąć lewo, prawo, możemy zawsze wcięciami posterować. Mamy numeratory. Możemy lekko zwiększyć odstępy między tymi wierszami w tej liście. Możemy zaznaczyć te 5 list i w tym celu możemy ustawić na przykład interlinię. Interlinia 1,5. Są odstępy nieco większe. Możemy w tej linii jeszcze tą interlinię ustawić. 1,5. Mamy listę z odstępami ładnie powyrównaną.
Kolejna rzecz to akapit, część produktów firmy Global SA. Ma być wcięcie akapitowe, ma być odstęp poniżej i lekki odstęp powyżej. Zatem ustawmy się przed część produktów firmy. Naciśnijmy tabulator, zrobi się wcięcie akapitowe. W układzie strony mamy odstępy powyżej, poniżej. Możemy lekko odstęp powyżej zwiększyć, poniżej też zwiększamy. Kolejna rzecz to tabela. Chcemy stworzyć pod tym tekstem tab 1 wartości eksportu firmy Global SA taką oto tabelę. Ustawmy się za tym tekstem, tabela wtedy wstawi się niżej. Wstawimy tabelę złożoną z 6 wierszy, 7 kolumn. Zatem wejdźmy w zakładkę wstawianie, tabela. Możemy albo z siatki wybrać tabelę 7 kolumn, 6 wierszy, albo wstaw tabelę i tam wybrać odpowiednią ilość wierszy i kolumn. Następnie widać, że w naszej tabeli musimy poscalać komórki. Ten tekst produkty jest scalony z 3 komórek. Wartość eksportu do poszczególnych krajów Unii Europejskiej też to jest jedna duża komórka. Potem te trzy komórki Niemcy, Francja, Belgia też trzeba poscalać. W tym celu zaznaczmy trzy komórki, które chcemy scalić po lewej stronie. Jak chcemy je scalić, możemy albo skorzystać z narzędzi tabel. W układzie mamy scal komórki. Ewentualnie możemy zaznaczać komórki i pod prawym przyciskiem myszy również mamy scal komórki. Zaznaczamy kolejne dwie komórki i scalamy. Albo narzędzia tabel układ scal, albo zaznaczamy prawy przycisk myszy scal komórki. Następnie możemy wpisać tekst w tej pierwszej komórce produkty, w tej komórce wartość eksportu do poszczególnych krajów Unii Europejskiej. Tutaj trzy nazwy państw: Niemcy, Francja, Belgia. Kolejne teksty. Musimy je przepisać i wpisać jakieś wartości. Mogą być oczywiście przypadkowe, nie muszą być takie same.
Ok, następnie możemy wysokość trzech pierwszych wierszy nieco zwiększyć. Jeżeli chcemy ustalić jednakową wysokość wierszy, możemy najpierw je zaznaczyć, a następnie najprościej w narzędziach tabel w układzie będąc mamy wysokość wiersza. Ustawiona jest na 0,56, możemy ją lekko zwiększyć. Następnie chcemy, aby ten tekst był w odpowiedni sposób powyrównany. Produkty na środku, ten tekst na środku, ten tekst właściwie też na środku. Możemy zaznaczyć sobie od razu te komórki, które mają być wyrównane do środka i w narzędziach tabel, w układzie, w karcie wyrównanie mamy właśnie 9 ikonek służących do wyrównywania tekstu w komórkach. Możemy kliknąć do środka. Te dwie linie tekstu mają być wyrównane do prawej strony, natomiast te dwie do lewej. Przy okazji możemy lekko zwiększyć wysokość tych trzech wierszy, zaznaczając je i w układzie w narzędziach tabel mamy wysokość, lekko możemy zwiększyć. Kolejna rzecz to widać, że ten tekst w pierwszym wierszu jest wpisany w taki sposób, że wszystkie litery są właśnie wielkie, ale pierwsze litery, na przykład W przy słowie wartość, U przy słowie Unii i E przy słowie europejskie są w nieco jeszcze większy sposób wyróżnione. Jest to efekt czcionki nazwany kapitaliki. Jeżeli chcemy, aby ten tekst tak wyglądał, musimy go zaznaczyć. I w narzędziach głównych musimy rozwinąć kartę czcionka i mamy w efektach na środku efekt kapitaliki. Zaznaczamy, klikamy OK. Lekko się on nie zmieścił, więc możemy czcionkę trochę zmniejszyć, pogrubić i widać mamy efekt, który chcieliśmy osiągnąć. Tekst produktu również można zaznaczyć, pogrubić. Tekst Niemcy, Francja, Belgia również ma być pogrubiony. Ten tekst można zaznaczyć i pochylić, czyli ustawić kursywę, czyli klikamy na I. Plus ten tekst, te numery 1, 2, 3, 4, 5 mają być również pochylone, więc można zaznaczyć, ustawić kursywę. Dodatkowo chcielibyśmy, żeby ta tabela była sformatowana w taki sposób, że na zewnątrz jest kreska podwójna, w środku jest nieco grubsza kreska. A zatem możemy w narzędziach tabel w projektowaniu po lewej stronie wybrać styl krawędzi, którą chcemy coś obramować. Ta pierwsza lista są style pióra, wybieramy kreskę podwójną. Pojawia się ołówek, którym możemy przejechać po krawędziach, które chcemy tym stylem wybranym obramować. Górna, prawa, dolna i lewa krawędź.
Zmieniamy styl na linię pojedynczą. Grubość, czyli ta druga lista, na przykład na 2,1 punkta i ołówkiem przejedziemy po tej kresce, która ma być nieco grubsza. Ołówek możemy wyłączyć, odznaczyć go. Tabela jest gotowa. Dodatkowo chcemy, aby ten tekst sporządził główny księgowy firmy Global SA był nieco przesunięty w prawo, ale wyśrodkowany względem siebie. Dodatkowo ma być odstęp po tym tekście sporządził. Możemy zaznaczyć właśnie te trzy linie tekstu. Jak chcemy ustawić do trzech linii tekstu tabulator, ustawimy do tych trzech linii tekstu tabulator środkowy, na przykład na 13 cm. Spowoduje on wyrównanie tego tekstu na względem 13 cm do środka. Trzy linie tekstu zaznaczone. Zmieniamy typ tabulatora na środkowy. Klikamy na centymetrze 13. Ustawia się tabulator. Możemy ustawić się przed sporządził, nacisnąć tabulator, przed główny księgowy nacisnąć tabulator, przed firmy Global SA nacisnąć tabulator. I na koniec odstęp poniżej sporządził i powyżej tego tekstu sporządził. Możemy się ustawić na tym tekście sporządził, wejść w układ strony. Mamy odstępy powyżej, poniżej, zwiększamy lekko powyżej i poniżej. I cały dokument jest gotowy, sformatowany w identyczny sposób jak ten tutaj w PDF-ie.